Witam bardzo serdecznie z tej strony Chrome Midas. Moi drodzy, dzisiaj ponownie widzimy się w najlepszej grze na świecie, czyli Snowrunner. Oczywiście mówię tak przekornie, dla mnie jest to najlepsza gra. Daje mi dużo relaksu, dużo odprężenia, ale chcę podzielić się tym z wami. Pomysł na dzisiejszy odcinek jest taki, że wykonamy sobie misję, w której będziemy przewozić kłody, drewniane kłody, i pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda, czego możecie się spodziewać, wykonując taką misję. Cały czas jesteśmy tak naprawdę na Czarnej Rzece, czyli na pierwszej mapie z gry Snowrunner, czyli tego, co dostajemy na dzień dobry. Jest to natomiast ostatni odcinek z Michigan, ponieważ niedługo przenosimy się na Alaskę. Z Alaski mam już nagrany jeden odcinek, można powiedzieć na gotowo, i jeszcze jeden będzie również z wykonywania tym razem kontraktu. Dlatego myślę, że możemy trochę z sentymentem już popatrzeć na to Michigan, zobaczyć, jak to tam wszystko jeszcze wygląda. Natomiast za chwilę przenosimy się w miejsce, gdzie będzie dużo śniegu. Obiecałem, że pokażę wam Alaskę, pokażę wam Białe Doliny. No i mam nadzieję, że również tamten teren wam się spodoba. Snowrunner dla mnie naprawdę jest grą bardzo wyjątkową, bardzo lubię grywać w niego wieczorami. Jest to bardzo relaksujące. Tak naprawdę odkrywam coraz więcej szczegółów, coraz więcej detali w tej grze. Bardzo chętnie podzielę się tym również z wami. Myślę, że jest to gra warta każdej złotówki. Co chwilę wychodzą nowe update'y, nowe aktualizacje, pojawiają się nowe rzeczy, nowe ciężarówki. Ostatnio przecież weszła nowa faza, weszły nowe Tatry z X, także wszedł również tryb trudny, który również jest bardzo specyficzny. No myślę, że nie da się tutaj nudzić w tej grze, no ale wiadomo, nie jest to też gra dla każdego. Gra wymaga ogromnej dozy cierpliwości, ale myślę, że wielu z Was spodoba się, bo jest to taka trochę odrobinę tematyka ASMR nawet. Dużo przyrody, dużo fajnych dźwięków, dużo pięknego światła, otoczenie przyrody, czyli tak naprawdę czego możemy chcieć więcej, aby uspokoić nasze myśli, aby zrelaksować się. Także zaczynamy przygodę.
No i zaczynamy w sklepie z przyczepami. Posłuchajmy sobie klimatycznej muzyki przez chwilę, bardzo amerykańskiej. Może się ona podobać. Mamy nową ciężarówkę, jest to Pacific P12 w pięknym niebieskim kolorze. Również w środku wygląda nieźle, dużo drewna, dużo zegarów, dużo miejsca przede wszystkim. Jak widzicie, mam już podłączoną przyczepę do przewozu długich kłód. Mamy dostarczyć długie kłody do tartaku 3 razy. Długa maska kryjąca ogromny silnik i kobra na masce jako znaczek. Zauważcie, że wskaźniki podnoszą się przy odpalaniu silnika. Tak samo obrotomierz. Jest to dosyć mocna ciężarówka, typowo amerykańska, długa, wielka. Może się ona podobać. Myślę, że w tej niebieskiej kolorystyce również wygląda całkiem nieźle. No i będziemy powoli kierować się do strefy załadunku długich kłód. Będę tutaj sobie zmieniał kamery trochę ze środka, trochę z zewnątrz. Tak prezentuje się nasz zestaw do przewożenia długich kłód. Jak widzicie, musimy tutaj zamocować i przednią, i tylną część. Warto czasem przełączyć sobie tą kamerę z zewnątrz, ponieważ taki zestaw będzie dosyć długi. Patrzę jeszcze na chwilę na mapę, czy dobrze jadę. Myślę, że te misje akurat z przewożeniem kłód są dosyć uciążliwe, szczególnie gdy kłody nam spadną. A to tak naprawdę wcale nie tak trudno. Te uchwyty nam się bujają tak naprawdę dookoła. Ale jeśli wszystko idzie zgodnie z planem, to damy radę to zrobić. Duża przednia szyba, widoczność jest w tej ciężarówce naprawdę świetna.
Skręcamy sobie tutaj w lewo. Powolutku jedziemy. W tej grze warto również pamiętać, aby nie trzymać gazu do oporu w podłodze. Warto czasem puścić gaz lub hamować pulsacyjnie. Wbrew pozorom ta gra jest bardzo realistyczna. Mamy tutaj sporo kamyczków drobnych, które potrafią utrudnić przejazd. A nawet jeśli jedziemy zbyt szybko, no to uszkodzić nam ciężarówkę w jakimś stopniu. Sam Pacific P12 już jest dosyć długi, natomiast z przyczepą do kłód i gdy będą one zapakowane, to dopiero zobaczycie, jak wielki jest to gabaryt. Natomiast w tym momencie możecie podziwiać przepiękną mgłę. Jest to taki dosyć znak rozpoznawczy Michigan. Dużo mgły i fajne te jesienne drzewa. Myślę, że ta aura jest tutaj naprawdę fenomenalna. Tak jak fenomenalny jest również klakson tej ciężarówki. Warto zwrócić uwagę, że twórcy tutaj pokusili się o dodanie takich smaczków, jak chociażby to, że po naciśnięciu klaksonu przelatują ptaki. Tak jak gdyby były one spłoszone. Dzieje się to wyłącznie wtedy, gdy naciśniemy klakson, to te ptaki nam przelatują przed maską. Bardzo fajnie, że tutaj twórcy myślą o takich detalach. Ale oczywiście detali jest więcej, będziemy sobie o tym oczywiście rozmawiać w kolejnych odcinkach. A tutaj już pierwsze utrudnienia, włączony AWD, czyli napęd na wszystkie koła. I tak naprawdę przejeżdżamy przez środek rzeki. Wydawać by się mogło to bardzo ryzykowne, aczkolwiek koła w tej ciężarówce są dosyć duże. Mamy tutaj napęd na wszystkie koła, więc damy radę. Oczywiście jest tutaj włączony bieg niski, aby się nie zakopać. Z tego co pamiętam, to nie są to jeszcze opony błotne, ponieważ było to na dosyć wczesnym etapie gry, dlatego będzie to dosyć problematyczne, aby tutaj przejechać. No ale zwróćcie uwagę, że tak naprawdę jeszcze jedziemy bez ładunku. Tak naprawdę pojazd powinien być bardzo lekki. Jeszcze nie ma tutaj kłód. Nie wiem, jak tutaj wrócimy tędy. Być może lepiej byłoby pomyśleć o innej trasie, nawet naokoło.
ale mniej problematycznej, ale tak naprawdę o to chodzi w tej grze, moi drodzy, o to chodzi, aby tutaj nie iść na łatwiznę, aby tak naprawdę zmierzyć się z wyzwaniem, zmierzyć się z tymi problemami. Przecież misje nie są na czas. Musimy tutaj skorzystać z pomocy wyciągarki, bo inaczej chyba nie za bardzo. Tym bardziej, że pada deszcz i nam to podnosi poziom wody. Zmieniłem tutaj czas, przestał padać deszcz. Można zastosować takie oszustwo małe. Natomiast nadal jest to dosyć trudne. Jak widzicie, tutaj ciężarówka się gramoli bardzo mozolnie. Musimy tutaj korzystać z wyciągarki, aby posunąć się nieco do przodu. Ale pokazuję wam, jakie utrudnienia możecie spotkać w SnowRunner. Myślę, że jeśli chodzi o Michigan, o Czarną Rzekę, to jest to dopiero początek problemów, jakie <laughs> możecie spotkać. Bo Michigan jest i tak stosunkowo proste. Przynajmniej mapa Czarna Rzeka. Już na drugiej mapie zaczynają się klocki w niektórych momentach. Ale tak z perspektywy czasu to właśnie Czarna Rzeka okazała się dla mnie bardzo przyjemną mapą i wracam do niej z sentymentem. Jak widzicie, trochę nam to zajęło, aby przedostać się na drugi brzeg rzeki. Gdy weźmiemy pod uwagę, że jeszcze nie mamy tutaj ładunku, nie mamy tutaj ciężkich kłód, no to zobaczcie, jakie ślady z tyłu. Ledwo, ledwo, co? Ptaszki sobie tam ćwierkają w tle, a my jedziemy. Minęło już kilka minut, a my tak naprawdę jeszcze nie dojechaliśmy do punktu załadunkowego. Także ten odcinek na pewno trochę potrwa. Ale pokazuję wam, że tutaj nie ma drogi na skróty, moi drodzy, nie ma drogi na skróty. A wszystkie tak naprawdę próby przyspieszenia rozgrywki przeważnie kończą się źle. Kończą się tym, że albo tracimy ładunek, albo sami się wywracamy. Musimy się albo holować, albo jechać na pomoc innym pojazdem, co oczywiście jeszcze bardziej wydłuża czas wykonania misji. Zjeżdżamy sobie tutaj w dół, w dolinę, gdzie jest jeszcze więcej mgły. Piękny klimat, takie bagna. Super to wygląda. Naprawdę tęsknię za Michigan.
Obecnie już skończyłem Alaskę, więc odcinki z Alaski również się pojawią, a myślę, że z Rosji, z Tajmiru również wypadałoby coś nagrać, coś pokazać, bo klimat lasów rosyjskich, rosyjskiej tajgi jest tym bardziej niesamowity. No i powoli dojeżdżamy sobie do punktu załadunkowego. Oczywiście kłody można ładować albo automatycznie, albo ręcznie. Natomiast jeśli chcielibyście zrobić to ręcznie, to potrzebny by był specjalny dźwig do załadunku kłód. No i tak naprawdę musicie ustawić się prosto. Widzicie, że te tylne elementy są skrętne. Musicie ustawić się prosto, inaczej ładunek nie zostanie załadowany. Widzicie, nie można załadować ładunku z powodu złego ustawienia przyczepy. Musi być ona prosto. Oczywiście to już dosyć stary odcinek, gdzie byłem nowicjuszem, jeśli chodzi o rozgrywkę. Teraz wiem już mniej więcej co i jak działa. Mogę wam powiedzieć więcej. No widzicie, możemy na platformę załadunkową albo do ciężarówki i długie kłody. Załadowało nam to z automatu. Jeśli chcielibyśmy zrobić to ręcznie, to tak jak mówię, dźwig do załadunku kłód. Musimy 3 kłody załadować na naszą przyczepę i dopiero wtedy pojawi się cały stos tak naprawdę tych kłód. No teraz już mamy spory gabaryt, musimy tutaj uważać. Oczywiście czuć tą masę jadąc ciężarówką, czujemy, że jest ten ładunek ciężki. Ale mamy mocną ciężarówkę, damy radę na pewno. I powoli pniemy się gdzieś tam w górę do tartaku. Będziemy sobie tu przełączać kamery, aby pokazać wam jak najwięcej. Czasem trzeba AWD również włączyć. No widzicie, dosyć ciężko, ale być może był tam jakiś korzeń. Nie pamiętam już. Korzenie również utrudniają trochę rozgrywkę, tak samo jak kamienie. Ale Michigan jest naprawdę piękny. Bardzo dobrze, że twórcy dali właśnie Michigan na początek. I nie chodzi nawet o to, że jest to dosyć prosty teren, ale o sam fakt, że jest to bardzo przyjemne miejsce. Możemy włączyć sobie sygnalizatory. No i teraz jedziemy już na pełnym wypasie.
Myślę, że jeszcze trochę potrwa, zanim dojedziemy do tartaku, tym bardziej, że widzicie, ciężar jest tutaj dosyć spory. Zmagamy się tutaj na pewno z grawitacją i jeszcze błoto, które nam tutaj utrudnia dodatkowo. Co chwilę należy załączać AWD, bo jak widzicie, no ciężar robi swoje. Ciężar jest tutaj dosyć duży, nawet w tym miejscu wyciągarka musiała iść w ruch. Tak się zdarza oczywiście. No jest tutaj też lekko pod górkę, więc tym bardziej. Natomiast pamiętajcie, że tutaj opony również nie są jeszcze tak, jak powinny być. Tutaj chyba były, nawet nie wiem, czy nie autostradowe. Może terenowe, ale na pewno nie błotne jeszcze na tym etapie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście na błotnych oponach jazda jest dużo szybsza, dużo przyjemniejsza, łatwiejsza przede wszystkim. No i zaczyna padać deszcz, jakby jeszcze nam chciała gra utrudnić ten przejazd. Oczywiście możemy sobie przesunąć czas do przodu, aby nie było tego problemu, aby on nie występował, ale myślę, że deszcz również powinniście zobaczyć. W nocy zauważyłem, że raczej chyba nie pada w nocy, no ale znowu jest widoczność gorsza, więc co kto lubi. Ja na początku, jak zaczynałem tą grę, to bardzo nie lubiłem jeździć w nocy, a teraz po parunastu, paru dziesięciu godzinach już mi to w ogóle nie przeszkadza. Nawet jazda nocą, bym powiedział, że jest dosyć przyjemna, dosyć urokliwa. Ale posłuchajcie trochę tego silnika. Jak on pięknie mruczy. Ogromna ta maska, prawda? Tutaj dosyć stromo, trzeba uważać. Przede wszystkim zwolnić. Wymagana jest ogromna precyzja. Ale jak widzicie, już gdzieś tam na horyzoncie migocze nam ikonka. Oj, tutaj już bardzo niebezpiecznie. Dobrze, że tutaj drzewo było, które tak naprawdę <laughs> zahamowało tragedię, bo myślę, że tutaj już by nam ładunek spadł. Niestety. Tak jak mówiłem wcześniej, no trzeba tutaj bardzo uważać na te przechyły terenu.
No bo pół biedy, gdyby spadł sam ładunek, ale gdybyśmy również ciężarówkę wywrócili, no to byłoby już kiepsko. Tak czy inaczej, w takim przypadku trzeba by przyjechać innym pojazdem i próbować postawić na nogi, próbować dźwigiem załadować kłody z powrotem. No, byłoby to na pewno dość problematyczne, bo zdarzało mi się to już, więc nie polecam. Lepiej jechać wolniej, bardziej bezpiecznie, mniej ryzykownie. Pośpiech tutaj naprawdę nie popłaca. Zatopione samochody na bagnach. Czemu nie? Zobaczcie te kolory. Jesień jest piękna, co? Weźmy też pod uwagę, że jest to dosyć wysoka ciężarówka. Ma duże koła. No ale wiadomo, teoretycznie każda się nadaje do przewozu takiego ładunku jak długie kłody. No ale niektóre radzą sobie z tym lepiej, szybciej, a niektóre mają większe problemy. Już mówię tutaj oczywiście o ciężarówkach, no z autami, czyli tymi mniejszymi pojazdami nie możemy przewozić takich ładunków. Znowu nieco pod góreczkę, AWD, autozapis gry i lecimy. Pięknie mruczy ta ciężarówka przy zmianie biegów. Tutaj zresztą jest blokada dyferencjału włączona na stałe, z tego co pamiętam. No i przez kładeczkę. Trzeba tutaj dobrze wycelować, żeby cały ładunek nam się zmieścił. No i powoli, powoli będziemy zaraz kończyć misję. A w zasadzie tak naprawdę 1/3 misji. Zobaczcie, ile to już trwa, moi drodzy. A tak naprawdę takich przejazdów musimy zrobić 3. Nie wiem, dla mnie te misje z kłodami są dosyć uciążliwe, jakoś nie przepadam za nimi. Nie da się tu oczywiście nic przyspieszyć.
No ale też jest to dobry trening. Taka jazda w terenie z ciężkim ładunkiem. Na pewno nowe doświadczenie. No i widzimy już tartak na horyzoncie. Tutaj również trzeba uważać z tym zjazdem, aby nam ładunek nie przeważył na którąś stronę. Te podnoszenia terenu są bardzo zdradliwe, trzeba na to naprawdę ogromnie uważać. Na górki, przechyły. No ale niestety też na tym ta gra polega, aby nauczyć się cierpliwości. No i mamy tutaj punkt docelowy, moi drodzy. Zarządzanie ładunkiem. Rozładuj. No i jak widzicie, długie kłody 1 z 3, czyli jeszcze dwa takie kursy musimy wykonać. Teraz ponownie musimy jechać na miejsce załadunku, załadować długie kłody i z powrotem zawieźć je tutaj. Wyznaczamy trasę i lecimy, lecimy dalej. Jak widzicie, jest to wszystko bardzo czasochłonne, ale myślę, że też daje sporo relaksu, pod warunkiem, że wszystko dobrze idzie. A zdarza się, że może iść źle i to bardzo często. Ale mimo wszystko namawiam was do gry w SnowRunner. Ze wszystkich gier, w które grałem, w które mogłem zagrać, to SnowRunner podoba mi się chyba najbardziej. Ogromne bogactwo, ogromne mapy, ogromne możliwości. A po lewo wieża widokowa, którą już znacie. No i pod góreczkę, jak widzicie, bez ładunku, z dużą łatwością. Może nie tak szybko, jakbyśmy tego chcieli, ale jednak bez problemów, co istotne. Czarna Rzeka naprawdę jest dosyć prosta. Wiadomo, że jest tutaj kilka takich momentów, gdzie trzeba bardziej uważać, ale myślę, że przede wszystkim na tej drugiej mapie Zatoka Smithville jest gorzej jednak pod tym względem. Głównie chodzi właśnie o te przetłoczenia terenu. Co najmniej dwa takie miejsca są, w których leżałem dosyć często. No ale Po kilku akcjach ratunkowych już mniej więcej nauczyłem się, jak należy tam przejeżdżać. Chociaż zawsze jadę tam z sercem na ramieniu. Dojeżdżamy tutaj do stacji paliw. Przy okazji sobie zatankujemy. Znowu gra piękna amerykańska muzyka. Czujemy ten klimat. Ogromna ciężarówka z ogromną maską i ogromną chłodnicą. Czego chcieć więcej, moi drodzy? Zobaczcie, jaki to jest kolos. I zatankowane. Wygląda dosyć groźnie, co? Tak prezentuje się mapka. A my do punktu tartacznego mamy kawał drogi ponownie. Musimy tam jechać po długie kłody i znowu do tartaku dostarczyć drugą część z trzech takich kursów. Czasem jeden kontrakt wykonuje się kilka godzin, ale może właśnie w tym cały urok gry SnowRunner. Mam nadzieję, że się podobało. Posłuchajcie jeszcze trochę deszczu bębniącego o maskę, o dach.